Witam wszystkich, z tej strony Marcin, zapraszam Was do obejrzenia kolejnego filmiku, tym razem beta Battlefield 1. Jeszcze na moim kanale mam w zanadrzu jeszcze parę filmików, które chciałem wykorzystać do dwóch tematów. Dzisiaj poświęcimy właśnie czas jednemu z nich i jest to temat klasy wsparcia, support, jak to niektórzy lubią powiedzieć. Klasa wsparcia w przypadku Battlefield 1 była dosyć rzadko używaną klasą w becie i zaraz może powiem dlaczego. Przynajmniej takie jest moje odczucie. Ale zanim zacznę, to powiem może, co posiadała właśnie klasa wsparcia i posegreguję bronie, które były dostępne wedle tego, jak najlepiej mi się ich używało po prostu. Najlepszą w tejże klasie wydaje mi się było właśnie M1909 Bennett Mercy Gunner i nawet o tym mówiłem też w przypadku Alfy. Niewiele tu się zmieniło, była to broń LMG, jeżeli tak ją można nazwać, dosyć ciężka, bez możliwości tak zwanego ataku berserkera, <laughs> można by było tak to nazwać. Bez takiego właśnie melee atak z rozpędu, czyli tej szarży. I w tej klasie oczywiście broni znaleźliśmy drugi wariant, czyli M1909 Bennett Mercy Light Infantry. Ta pierwsza, o której mówiłem, z celownikiem optycznym, ta druga z celownikiem mechanicznym, z optycznym dużo, dużo lepsza, dużo bardziej skuteczniejsza i najlepszym zastosowaniem dla tej broni był strzał pojedynczy, moi drodzy. Można by powiedzieć, że trzeba było spamować triggera tylko po to, żeby zadać jak najcelniejsze obrażenia z dosyć nawet dużych odległości. Ten celownik optyczny można by było porównać do celownika z klasy Medyka w Selbststadler, już teraz nie pamiętam, jaki to był numer, ale właśnie można było dokładnie zagrać w ten sam sposób, jak było to w przypadku właśnie klasy Medyka i tejże broni. Z tym, że jeżeli trzeba by było porównać właśnie tą klasę do chociażby klasy Medyka, czy nawet każdej innej, to ona była stosunkowo słaba, jeżeli chodzi o obrażenia zadawane przez poszczególne bronie. Następną właśnie taką, którą można było polecić, był Madsen MG Light Infantry albo Madsen MG Trench. One niewiele się różniły tak naprawdę. Obie były z celownikami mechanicznymi i zadawały stosunkowo, no jak na klasę supportu, Duży damage, porównywalny troszkę może do właśnie Mercy Gunner. Kolejną, którą używałem i to już są te gorsze bronie, to był właśnie Lewis Gun Low Weight i inny wariant tejże broni, Lewis Gun Artillery. No i najgorszą niestety, odblokowaną na samym końcu w becie, był MG15 Suppressor, MG15 Light Infantry. Nie wiedziałem tak naprawdę, jakie znaleźć zastosowanie akurat dla tego typu broni. Kto wie, czy coś nie zostanie zrobione dla tejże klasy supportu w tejże kwestii, a więc żeby dorzucić trochę damage'u do tych broni, ponieważ wydawało mi się, że ciężko było tak naprawdę zastosować je no, na bliski kontakt. Można było oczywiście strzelać tutaj z biodra i wydaje mi się, że najlepszym rozwiązaniem i najlepszą bronią do tego typu zadań był Lewis Gun i ewentualnie MG15. To były takie bronie, którymi można było strzelać z biodra, a te pozostałe to były raczej takie bardziej precyzyjne. Z tym, że w przypadku chociażby Madsena, MG Light Infantry i MG Light Trench, przepraszam, to były bronie, które miały dość nietypowy, <laughs> aczkolwiek jak na te czasy normalny, magazynek. Przepraszam, zawiesiłem się troszkę. Magazynek, słuchajcie, on był wkładany od góry, taki łukowy magazynek i niestety on dosyć mocno przeszkadzał, jeżeli chodzi o widoczność przed nami. Tak więc trzeba było się po prostu dosyć dobrze rozglądać, tym bardziej, że tutaj no, nie mogliśmy za bardzo poszarżować z tąże bronią, ona była ciężka, wiadomo, jak to zwykle bywa w klasie supportu. Z tym, że co miało, a raczej co takiego było w klasie supportu, co mogło ewentualnie przyciągnąć. I to oczywiście jest cały czas mowa o becie. Kto wie, czy w pełnej wersji czegoś nie będzie, znaczy coś będzie, co po prostu sprawi, że ta klasa będzie faktycznie no, na tyle dobra, żeby konkurować z klasą czy to medyka, czy to szturmowca, czy nawet snajpera. Klasa supportu miała przede wszystkim amunicję i to było niedoceniane, bo można było w jakiś sposób znaleźć gdzieś na mapie amunicję. No chociażby wsiadając na konika, zrzucając sobie ammo, albo prosząc chociażby nawet czołgistę, który jeżeli miał taką możliwość, czołgista też mógł wyrzucić ze swojego pojazdu amunicję. Ale jeżeli takiej opcji nie było, no to jednak dosyć mocno przydawała się wtedy właśnie klasa supportu, przede wszystkim dla klasy medyka i dla klasy szturmowca. Szturmowca nawet najbardziej. Dlatego, że szturmowiec bardzo szybko mógł odzyskać amunicję. Wiadomo, że M19 na przykład z 18, już teraz nie pamiętam jaka to była dokładnie nazwa, M19 18, ono miało w klasie szturmowca dosyć dużą szybkostrzelność, ale mało pestek, no tak naprawdę, no <laughs> wiadomo, jak takie bronie się zachowują, pistolety maszynowe szybkostrzelne, część kul idzie gdzieś tam w niebo, no i niestety pozbywamy się większości amunicji bardzo, bardzo szybko. I tutaj w tym momencie przydaje się klasa supportu. I w porównaniu jeszcze do tego szturmowca, który posiada rakiety przeciwczołgowe, no to support jak najbardziej. I myślę, że jeżeli będzie dobra broń w pełnej wersji Battlefield 1 dla właśnie klasy supportu i taki support powiążemy chociażby z szturmowcem, który właśnie ma rakiety, który ma granaty przeciwczołgowe, to słuchajcie, oni mogą stanowić całkiem niezły duet, nawet gdzieś tam w jakichś, a przede wszystkim myślę, że w jakichś pomieszczeniach, a raczej miejscach zabudowanych, o jakichś mapach zabudowanych, gdzie mało tego, support będzie mógł wykorzystać chociażby swoje bomby potykowe, ja je tak nazywam, bo takie dosłowne tłumaczenie takie by było tripwire bomb. I troszkę się zmieniło, jeżeli właśnie chodzi o te bomby. Przede wszystkim o tą bombę taką odłamkową, taką typowo wybuchową, coś jak Claymore z naszych czasów. Ona zadaje w tej chwili tylko 80% obrażeń, a więc jest to stosunkowo niewiele. Żeby zadawała jeszcze te 95, to wtedy taki support mógłby tak naprawdę jednym strzałem ewentualnie zlikwidować przeciwnika. Wiadomo, jak to działa. Wiadomo, że niektórych z nas wkurza, jak ktoś używa czegoś typu Claymore, jakiś właśnie tego typu wyposażenia, bo wpadamy na to, po prostu biegniemy przed siebie, ale słuchajcie, taka jest wojna, kurczę, no są jakieś bomby, są pułapki i tak dalej, to trzeba wykorzystać, trzeba o tym pamiętać, że w niektórych newralgicznych miejscach było na przykład w Alfie na mapie, na punkcie B bardzo dużo takich rzeczy porozstawianych, ponieważ to był punkt najczęściej oblegany. W przypadku punktu C na Becie już, tam właśnie zawsze gdzieś w budynkach czaili się wrogowie, kurczę, oni chcieli się tam wbić, bo wydawało się, że to jest najbezpieczniejsze miejsce do przejmowania celu, ponieważ nikt nas nie widział. I właśnie wtedy support mógł wykorzystać tego typu dodatek do swojej klasy.
Z tym, że po Alfie zmieniło się trochę i właśnie te bomby, przede wszystkim ta podstawowa, ta wybuchowa taka, ona miała troszkę mniejsze obrażenia i postanowiłem tak naprawdę wypróbować te pozostałe, a więc gazową lub też zapalającą. I muszę powiedzieć, że gazowa chyba sprawdziła mi się najlepiej, dlatego że gazowa ma to, że ona jednak rozpyla dosyć szeroką chmurę, że żołnierz, który w nią wejdzie, musi błyskawicznie zakładać maskę. Jeżeli się nie zakręci taki gracz i nie naciśnie jeszcze czegoś innego, no to oczywiście będzie niestety miał pecha. W takim momencie, słuchajcie, wy wiecie, że ktoś już do was przylazł, że ktoś za chwilę będzie próbował się wbić gdzieś tam na pięterko. Dlatego w takim momencie też jesteście już przygotowani na to, żeby no, wykończyć takiego kolesia. A jeszcze do tego support chociażby miał tę pierwszą broń, tą Lewis Gun, dosyć dobrą przy strzale z biodra. Ten MG15 także był dobry przy strzale z biodra. Nie wiadomo, co będzie jeszcze dostępne w klasie supportu w pełnej wersji. Może jeszcze jakaś broń, która będzie równie dobrze wymiatała przy strzale z biodra. Jeżeli my mamy założoną taką maskę i mamy jeszcze broń, która wykorzystuje świetnie właśnie możliwość strzelania z biodra, no to kurczę, mamy przewagę nad przeciwnikiem. Chyba że przeciwnik akurat, tak jak mówiłem już we wcześniejszym filmiku z klasy szturmowca, wykorzystuje na przykład shotguna lub też pistolet maszynowy, no to niestety, ale może być problem. Ale trzeba pamiętać o tym, że osoba, która wlezie w taki gaz, zanim założy maskę, dostanie jakieś tam konkretne obrażenia, tak więc już mamy takiego gościa napoczętego. Tak więc tak to wygląda, słuchajcie. A dużym plusem właśnie dla klasy supportu jest fakt, że po rzucaniu amunicji komukolwiek lub też nawet sobie odzyskujemy nie dosyć, że amunicję, to bardzo szybko odzyskujemy też granat. I tak szczerze mówiąc, ciekawi mnie, czy nie będzie to na jakichś tam mapach, jeżeli będą jakieś ciasne, zamknięte gdzieś, słuchajcie, to czy czasami nie będzie tak, że właśnie support nie będzie zbytnio wykorzystywał tej właśnie rzeczy, a więc z spamu tak naprawdę granatami. Jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało w tej klasie już w pełnej wersji. Jak na razie, no trzeba przyznać, że jednak support chyba jest najgorszą klasą z tychże wszystkich, które mieliśmy dostępne, najrzadziej używaną, ale kto wie, może jednak gdzieś tam coś będzie poprawione, może jeszcze będzie dorzucone kilka rzeczy, które sprawią, że support będzie jeszcze bardziej przydatny, ponieważ trzeba przyznać, że on też powinien mieć coś, oprócz oczywiście granatu, który mogliśmy wybrać, powinien mieć coś, co sprawi, że będziemy mieli jakieś szanse przeciwko na przykład czołgom. No nie tylko zadać jakieś tam obrażenia, niechby miał jakiś dynamit bardzo podobny do tego, co miał szturmowiec.
I to by było, myślę, w miarę dobre rozwiązanie lub też coś innego oczywiście. Tak więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o klasę supportu. Tak więc mam nadzieję, że te informacje Wam się przydadzą. Mam też nadzieję, że no po prostu będziecie lajkować ten film, jeżeli Wam się spodobał. No i zobaczymy się następnym razem, albo usłyszymy się następnym razem. Ja jeszcze będę przygotowywał na pewno jeden materiał związany z chociażby pojazdami, w których chciałem się wypowiedzieć po pierwsze na temat samolotu i najlepszego, wydaje mi się, zestawienia, które kto wie, ale czy nie będzie tym, co jest, a raczej było, no nie wiadomo, może w przypadku czołgów, słuchajcie, czy w pełnej wersji nie okaże się, że jeden z tych samolotów jest naprawdę tak rewelacyjny, że będzie po prostu siepał drużynę przeciwną. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. W każdym razie, no właśnie chciałem przygotować filmik związany z tąże tematyką. No i wypowiem się jeszcze może na jakieś inne tematy. Tak więc trzymajcie się, ludziska, do zobaczyska. Pozdrawiam Was serdecznie i subskrybujcie, lajkujcie, jeżeli Wam się podoba. Pa, pa!